Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku nowej serii na moim kanale. Z tej strony oczywiście Kat i dzisiaj rozpoczynamy zmodowaną wersję Minecrafta. E, jak widzicie, tu po lewej stronie e, gramy na wersji Minecrafta jeden siedem dziesięć, e, dlatego że na tą wersję było najwięcej modów. E, widziałam, że mody, które mnie interesowały, są też na wersji jeden dziesięć, ale niestety nie wszystkie, więc musiałam, e, wziąć te mody z wersją, powiedzmy, najniższą dostępną, ze względu na fakt, że niektóre mody właśnie były dostępne tylko i wyłącznie na jeden siedem dziesięć, to była największa, na jaką, e, były dostępne. E, mamy sześćdziesiąt cztery mody załadowane, chociaż nie przypominam sobie, żebym tyle modów ściągała. To pewnie po prostu ze względu na fakt, że niektóre mody są trochę bardziej złożone. Tak, tak sądzę. E, nazwijmy, nazwijmy tą serię, zresztą już widzicie, Świat Kat. Um, włączę kody. Nie wiem, czy, czy kody. Włączę możliwość y, używania kodów, dlatego że boję się, że coś może się stać, utknę, nie będę w stanie wyjść i, i, i cała seria przepadnie. Y, więc zobaczmy, gdzie się zespawnujemy. Mam nadzieję, że to będzie jakieś dobre miejsce. Okej, mamy spawn. Ładuje się. Żeby nie było, od razu mówię. Sprawdzałam wcześniej, o Boże, ale spadki F P S-ów. Sprawdzałam wcześniej, czy to działa, więc yy, niestety, ale nie umiem tego wyłączyć. Oh my god. Yy, na mapie pokazuje jakiś punkt. Nie wiem dlaczego. Yy, próbowałam ten, ten mod, więc jakby częściowo mapę mam odblokowaną. Nie wiem dlaczego, próbowałam zmieniać. Umarłam tu wcześniej. Okej, usuńmy to. Yy, próbowałam ładować nowy świat i tak dalej i za każdym razem jest to samo. Nie wiem, to pewnie przez po prostu właśnie ten mod, yy, z mapą. Myślę, że, że to jest przyczyna, ale yy, może właśnie, żeby nie było, że oszukuję, czy cokolwiek. Gdzie ja jestem? Gdzie jestem? Tu, okej. Może pójdziemy po prostu w tą stronę, żeby iść w nieznane. Pokazuje mi to na mapie? Tak, tam, dobra. Daleko to nie jest. Myślałam, że to się tak jakoś super dalej zaznacza. Ale okej, dobra, niech będzie. Fajnie jest to, że mogę sobie to zapisać, bo przynajmniej, e, nie będę musiała się martwić, że się zgubię, nie będę musiała zapisywać jakichś współrzędnych, wystarczy, że włączę sobie mapkę.
Jak widzicie, mamy tutaj trzydzieści cztery strony różnych przedmiotów. Jest ich naprawdę dużo, są najróżniejsze. Oh my god, nawet nie wiem, nie wiem wiele z nich do czego służy. Ale tutaj na przykład mamy takiego, takie przedmioty, takie meble powiedzmy. Nawet mamy wózek. Więc możemy zbudować naprawdę wszystko. <laughs> Kwadratowa piłka do koszykówki. Mamy łóżka, także mam nadzieję, że uda mi się to wszystko skraftować. Niektórych rzeczy nie pokazuję, jak się kraftuje, a i niektóre, tak jak widzicie, pokazuję, więc mam nadzieję, że będę mogła korzystać z Wikipedii. Dobra, możemy usunąć, bo wiemy, w którą stronę już iść. Mam nadzieję, że będę mogła korzystać w miarę możliwości z Wikipedii, żeby po prostu wiedzieć, jak coś się kraftuje. O ja teraz nie usunę pewnie tego. Musiała wyjść, przesunąć się troszeczkę. Chciałabym to wyłączyć, żeby mnie to nie denerwowało, żeby nie myślała, że mam zmierzać w tą stronę. Ale muszę przyznać, naprawdę... Co to jest? Okej. Okay. Naprawdę cieszę się, że zaczynamy tą wersję Minecrafta, że najzwyczajniej w świecie będziemy robić coś nowego, że nie będzie to cały czas zwykły, zwykły Minecraft. Myślę, o, to są wilczki, nie mam kości. Myślę, że może być ciekawie, bo możemy tutaj, z tego co pamiętam, również wgrałam taki mod, który jest odpowiedzialny za to, że na przykład w grze będą dinozaury. Więc myślę, że to jest spoko. Chciałabym przetestować wszystko. O, pieczarka. Okej. Okay. Chciałabym przetestować wszystkie mody, które tu wgrałam, ale nie jestem pewna, czy oczywiście mi się to uda. Oh my god. E, Przy ładowaniu trochę zacina, ale wydaje mi się, że jeśli, tak jak tutaj na mapce miałam już niektóre części mapy odblokowane, że to mniej więcej um, w tej części się już nie zacina, ale jak mówiłam, chcę iść w inną część, żeby nie było, że oszukuję. Yy, zobaczymy, jak to wyjdzie. Na pewno chciałabym um, zobaczyć ten mod z dinozaurami, bo mimo, że nie znam się na dinozaurach, tego chyba nie mogę zbierać. Mogę? Mimo, że... Nie, bo to jeszcze nie urosło. To bez sensu. A nie, jednak, jednak mogłam. Okej. Okay. Mimo, że nie znam się na dinozaurach, to <laughs> myślę, że to może być całkiem fajne, fajne, bo ym, trzeba szukać skamielin i budować różne rzeczy. U.
Yy, na przykład yy, zainstalowałam takie, takie mody, które sprawiają, że podstawowe narzędzia takie jak siekiera, pickaxe są nieaktywne. Trzeba zrobić inny rodzaj narzędzi i to jest fajne, bo jest więcej opcji. Yy, to jest jakiś ul? Coś w tym stylu? Okej. Tylko że scoop to jakaś łyżka, coś w tym stylu. Nie mam czegoś takiego, żeby wydobyć zawartość. Yy, zobaczymy. Może później uda mi się to zrobić. Teraz chciałabym, <laughs> celem pierwszego odcinka dla mnie byłoby znalezienie idealnego miejsca, żeby się zatrzymać. Ile wilczków tu jest. Hmm. Nie mam y, narzędzi do wydobywania tych wszystkich rzeczy, więc to będzie musiało trochę poczekać. Hello? Okej. Myślałam, że mam wilka, dlatego że jak sobie... Ktoś tu... Okej, esencja jakaś. Jak wcześniej grałam, to właśnie znalazłam wilka i sobie go przy... przywłaszczyłam. Myślałam, że jakimś cudem przeniosło się to do tego trybu. Na szczęście nie. Pewnie słyszycie teraz karetkę. Teraz już nie. A może wciąż? Kto wie. Znowu jest gorąco, więc mam otwarte okno, więc znowu możecie słyszeć różnego rodzaju odgłosy. Coś tu jest. Hu, hu, sprawdźmy to. Jakiś domek. Tam coś, też coś jest? Au. Gdzie są drzwi? U, lag, lag. Chyba się zadirtowały. Okej. Co tu mamy? Książka. Hey, we heard the armor and the lies. Why not run? What? They never sneak the weapon nor the soldiers with magnetic... Oh my god. Chyba nie będę tego analizować. To chyba jakieś takie książki. Może w sensie takie książki, że niby... Nie wiem. Czy ty jesteś moim wilkiem? On się do mnie teleportuje, prawda? To jest tak dziwne. Ale nie mogę go posadzić. Czy ty biegasz za mną, kolego? Chyba nie. A może kto wie. Chciałabym się oczywiście zbudować najlepiej w jak, na, na łące, na zwykłym takim biomie. Yy, ale zobaczymy, czy mi się w ogóle uda znaleźć wioskę, bo chciałabym <laughs> uzależnić właśnie swój dom, umiejscowienie swojego domu od tego. Um, Od tego, gdzie jest wioska. Tutaj mamy jakieś budowle. E, niektóre mody, które sobie tutaj wgrałam, to inspirowałam się innymi modyfikacjami, w które kiedyś grałam. Na przykład e, początkowo miałam wgrany z Hexita taki mod, który spawnował takie wysokie wieże. Nie wiem, czy graliście kiedyś w Hexita, jeśli nie, to sobie obczajcie. Ale y, sprawiało to, że w sumie to była jedyna rzecz, jaka się spawnowała. Co to jest u góry? To, to tam jest redstone? Dlaczego ten redstone? Okej. Może nie powinnam była tego psuć. Czy to było tutaj? Okej, spróbujmy. Spróbujmy to naprawić. To było tutaj? Czy tutaj? Tutaj chyba. Prawda? Wezmę to, co jest w środku najpierw. A potem... Nie? Czy to coś... Nie słyszę, żeby się coś robiło, wiecie? Czy tu coś powinno być? No bo... Hmm. Może w złym miejscu położyłam tego redstone'a, bo już teraz nie pamiętam, w jakim on <laughs> miejscu leżał. Zobaczmy, czy on nie... I teraz nie wiem... Okej, to dziwne. Teraz doszukuję się czegoś, czego nie ma. Yy, zajrzę na mapę i może wyznaczę jakiś punkt, bo zaczynam się gubić. Gdzie jestem? Tu jestem. Czy to widzieliśmy? Chyba widzieliśmy, bo... Hmm, z której strony ja przyszłam? Pójdziemy w tą stronę. Pójdziemy tutaj. Gdzie jest ten punkt? W tą stronę. To jest właśnie spoko, bo przynajmniej... <laughs> Znaczy, generalnie zawsze mapa, taka mapa to było coś, czego mi brakowało w Minecrafcie również. Tak by the way, ostatnio zrobiłam filmik o rzeczach, których brakuje mi w Minecrafcie. Co prawda nie było tam mapy, ale jeśli jesteście ciekawi, to zapraszam do oglądania. Mapa to jest właśnie taki mini podgląd, super sprawa. Dobra. Do... Ta świnia jak się szybko rusza. Co jej się stało? Może w tą stronę jednak? Mm. No nie wiem. A ten punkt? Dobra, za chwilę go usunę. Przynajmniej nie gubimy się w, w lesie czy cokolwiek. Nie trzeba pamiętać współrzędnych, tylko można korzystać właśnie z takich gotowych rozwiązań. No ale... O wow, co to jest? Jak grałam sobie, e, testowałam, to czegoś takiego nie widziałam. Tego, co tam było. Może powinnam tutaj sobie zrobić swoją bazę.
Szkoda jedynie, że jest i wioska. Jest. Szkoda jedynie, że... To jest wioska? Oh my god! Seriously? Co to jest? Najpierw sprawdźmy. Co to jest? Czy to tam coś jest? Czy da się wejść do środka? Czy są jakieś drzwi? Halo? Proszę mnie wpuścić. Okej. Villagersi są tutaj troszeczkę bardziej <laughs> waleczni. Gdzie to było? Gdzie umarłam? To było tutaj. Yes! Przepraszam, że cię uderzyłam. Nie wiem, czy widzieliście, ale pokazał się. Dlaczego mnie uderzyłeś? To byłaś ty, czy ty? Um, show off? No, cieszę się. Czy to byłaś ty może? Okej. Udało się, dotarłam. Teraz sobie zjem niektóre rzeczy, które mam po dwie. Um, żeby się trochę zregenerować. I jak tylko zrobi się jasno, to wychodzimy stąd i użyjemy tej magicznej kuli. Jeszcze, czy, czy mam dużo drewna? W sumie, korzystając z okazji, że jest ciemno i tak... A, to ja się regeneruję, dobra. I tak nie możemy nic zrobić, nie możemy wyjść, bo umrzemy. Spróbuję... Spróbuję zbudować um, to, co widzicie tutaj, bo właśnie to będzie mi potrzebne do zbudowania podstawowych narzędzi, bo najzwyklejsze po prostu nie działają w tym modzie i właśnie o to chodziło, żeby to zrobić troszeczkę trudniejsze niż normalny Minecraft. Nie będę wszystkiego zmieniać. Mamy jakieś patyki? Nie, zróbmy patyki. I to chyba było coś w tym stylu.
Tak, okej. I zróbmy teraz e, taki stół właśnie, o kurczę. E, zróbmy taki stół właśnie do kraftowania e, tych innych narzędzi. To było tak? Jest. Dostaliśmy drugą książkę. Muszę ich pilnować, żeby wiedzieć później co i jak. I tutaj jest wszystko opisane. Ja nie będę teraz tego czytać. Robi się, jest już jasno. Ale zróbmy sobie podstawowy chociaż miecz. Czy da się tutaj zrobić miecz? Chyba da się. To sądzę, że może być do miecza. Zróbmy. Um. So, no właśnie, to jest y, do miecza. Zróbmy może taki... To jest nóż, nóż bardziej, to jest miecz. Y, hmm. Tylko najgorsze jest to, że chyba nie bardzo będę miała nawet, wiecie, z czego to zrobić. A nóż? Można zrobić z kości, więc spróbujemy tak, bo mam kość. Spróbujemy zrobić to. Potrzebujemy też chyba um, rączkę do tego. Tak, to będzie to. Też można zrobić z kości. Czy to mi gdzieś zniknęło? Może to nie ma znaczenia? Zaraz zobaczymy, bo może po prostu jakiś bug był. E, musimy jeszcze zrobić jedną rzecz teraz. To. Dlatego właśnie nie zamieniałam całego... Oh my god, serio? Cicho tam za oknem. Zatrzymamy się tu na jakiś czas. I teraz jak to się robiło? Spróbujmy. Ym, kość miała być, tak? Okej, weźmy to. I to mi zostaje, bo to jest tak jakby odlew. Coś w tym stylu. Teraz spróbujmy zrobić to i mam nadzieję, że uda mi się to połączyć. Też mam wrażenie, że to jest do yy, zwykłego jakiegoś narzędzia, ale zobaczymy. Tu mam kolejną część tego, tego właśnie. Aha, zobaczmy, czy tutaj pokazuje pickaxe. Jest, ok, hatchet. Hmm, czy jest zwykły nóż? A co to było? Paper, paper stack? Można je stakować. Okej. Okej, to się zapowiada naprawdę ciekawie, ale spróbujmy teraz połączyć. Um, chyba to. Tak sądzę. Więc y, zróbmy O, już myślałam, że nie będę miała. O nie, ale... Oh my god. Chwila, czy do tego było mi potrzebne to? Tak? Czy odwrotnie? Okej, dobra. Spróbujmy. Hmm. Jak to ma działać? Szczerze, nie wiem. Aha, czy tutaj mogę sobie wybrać? Okej, dobra, już chyba mniej więcej rozumiem. Tylko... Tylko nie do końca właśnie rozumiem, bo nie widzę tutaj, jak widzicie, w zależności od tego, co jest potrzebne, pokazuje się. Ale jak ja mam zrobić ten nóż? Czy to jest to? Tak to wygląda, nie? Aha! To jest... Yy, tym się rzuca. Więc nie do końca o to mi chodziło, ale może za chwilę spróbuję zrobić zwykły... To jest skomplikowane, wiecie? Troszeczkę. Czy mogę tym... Wow, mogę tym celować. E, później <laughs> spróbuję to przetestować. Hej, ziomeczki. Au. Moon bites you? What? Kto mnie ugryzł? What? Czy to byłaś ty? Ugryzłaś mnie? Wampirzyca. E, właśnie chciałam zrobić... Jak widzicie, są też zwykli villagersi z jakiegoś powodu. Jest ul. Uuu, okej. Nie do końca jeszcze wszystko rozumiem, ale yy, chciałam, żeby właśnie było coś nowego w tych yy, osadach i teraz możemy rozmawiać normalnie z villagersami. Tu są jakieś skrzynie, zobaczmy, co są. Czy, czy jest w nich coś? Mogę to zabrać sobie? To mi się nie przyda. Nie wiem, czy cokolwiek z tego mi się przyda w ogóle, ale ukradnę trochę. Czy tu wyżej coś jeszcze macie? Nie. A tu? Ale to chyba jest coś w rodzaju młyna. Wow! To wygląda naprawdę fajnie. A tu? Książki. Skrzynia. O, chyba wezmę sobie to. Kolejne strzały, łuk. Za dużo tego wszystkiego tu jest. Buty wziąłem. Tak. No dobra. Na razie nie będę tutaj nic więcej brała. Niech sobie to będzie. Mam nadzieję, że później znajdę tutaj um, miłość swojego życia, bo można tutaj wziąć ślub. Więc zobaczymy. Może się znajdzie jakiś chętny.
Może to jest młyn? A co tam to mogło być? Nie, to był młyn. A to? Co to jest? Szkoda, że nie jest napisane. Zobaczmy do góry. Czegoś takiego jeszcze nie widziałam w Minecrafcie, więc yy, najwyraźniej trafiła mi się dosyć dobrze. O, jest łóżko, czyli yy, mogę się tu wprowadzić, nie muszę się martwić o łóżko. Okej, tutaj jest dużo rzeczy do obrony. Może powinnam wziąć ten miecz? Prawdopodobnie. Tu chyba nie mogą wyjść. Zróbmy im wejście. Co tu jest? Jakoś inaczej wygląda. Hej. O, o, okej. Chciałabym to wszystko wziąć. Znowu zaczyna się problem. Nie mam plecaka. God damn it. Ale mogę mieć w tej, w tym modzie. Więc na pewno sobie wcześniej czy później zrobię. Nie ma tutaj, niestety nie trafił nam się ten, tam gdzie jest skrzyneczka z dobrymi rzeczami zwykle. Nie trafiła nam się. Później pójdziemy zobaczyć, co to jest. Ale znajdźmy może takie miejsce, w którym moglibyśmy sobie zrobić nasz dom. Tutaj jest kolejny jakiś domek. Tam jest coś znowu dalej. Myślę, że całkiem zacna okolica. Nie jest to pustoszała. Sąsiedzi są nawet mili. Co to jest? Mamy łóżko. Okej. Może powinnam je zabrać. Zabiorę je ze sobą. Um, zobaczmy. Co tu jest? Jakiś, to wygląda jak most. Jakieś ruiny są. Bo właśnie zainstalowałam taki mod, który się nazywał Ruiny. Coś w tym stylu. Yy, większość tych rzeczy nie widziałam, a grałam w to chwileczkę, żeby sprawdzić, czy wszystko działa. To wygląda jak jakiś stary most. Także spoko. Yy, może gdzieś tutaj byśmy sobie zbudowali nasz dom? Wodą byłoby spoko. Może tutaj. Okej, tutaj. Czemu nie? Yy, nie będę w sumie likwidować tego fioletowego znacznika, bo w sumie umarłam tam, ale tam też jest wioska. Więc skorzystajmy z naszego Crystal Ball. Niestety, jak z niego skorzystam, to te rzeczy tutaj znikną. Nie wiem, to chyba jest... O, patrzcie, mogę mieć zmywarkę. To jest jakiś błąd. Nie wiem, z czego on wynika. Naprawdę nie wiem, ale... Zombie. Yy, mam ten. Wikipedię, także spoko. Uuu, jesteśmy w pomieszczeniu z zaklętym stołem. Skorzystajmy z niego. Czy jesteś mężczyzną czy kobietą? Kobietą. Kogo wolisz? Mężczyzn? Żadne? Nie, obu. I kobiety. Hmm, czuję, że Czuję, że powinnam wybrać obojętnie kogo, bo nie wiem w sumie, czy ten mod <laughs> działa dobrze. Jak się nazywasz? KattPlays, to się zgadza. I live alone, mieszkam z rodziną sama, mieszkam w wiosce, mieszkam sama. Takie wybieram swoje przeznaczenie. I czy chcesz kontynuować? Tak. Wybrałam, że obie płcie, bo po prostu nie wiem, czy ktokolwiek mnie zechce i wolę się nie ograniczać. Wyszło całkiem nieźle, chociaż żałuję, że to jest tył. Chociaż w sumie nie. Spoko wyszło. Dostajecie taki domek na start, jeśli wybierzecie tą opcję, którą ja wybrałam. Jeśli się wybierze inną opcję, to nie wiem. A zresztą nie, nie musiałam brać tego łóżka, bo tutaj jest łóżko. Także przynajmniej na razie to będzie mój dom. Jest mały, więc będzie totalnie tymczasowy. Ale nawet jeśli zdecyduję się zbudować coś nowego, to nie oznacza, że zburzę to, co tutaj mam. Spróbuję zrobić tutaj taką mini, mini kuchnię, taką, takie miejsce, żeby tutaj yy, składować swoje rzeczy i spróbujemy po prostu robić sukcesywnie jakieś tutaj, no nie wiem, tu mam jakieś krzaki chyba podniosłam, jeśli dobrze rozumiem. Może powinnam to zasadzić, żeby... Yy, Silver to jest coś z moda. Żeby po prostu przetestować te rzeczy, które są tu dostępne. Dajcie znać w komentarzu, jak na razie podoba wam się, podobają się mody, które zdążyliśmy zobaczyć. Wiem, że to jeszcze nie jest pewny, pełen podgląd. A nie, są tutaj różne rzeczy. A wcześniej jak... Nieważne. Może odinstalowałam jakiś mod, który się z tym kolidował. Bo wcześniej jak sobie grałam, testowałam, jak użyłam tamtego, tamtej opcji, to to tutaj zniknęło. Nie było tego. Nej. Bo to się tak nazywa. Nej. Yy. Okej, także cieszę się, że jednak nie zniknęło. Nie będę szła tam na razie po swoje rzeczy, bo nie, <laughs> nie mam nic do jedzenia, więc zrobię je po prostu od początku. Yy. Wow, mam na plecach... Yy. Wow! Okej. Wygląda to zacnie. Wiedziałam, że, znaczy wiecie, zainstalowałam tego moda, ale zapomniałam totalnie, <laughs> że to tak wygląda, tylko trochę dziwnie. Aha. Okej. Nice. Wow. E, Okej, mam nadzieję, że Wam się podobało. E, w następnych odcinkach spróbujemy zrobić coś więcej. Oczywiście ten pierwszy odcinek taki wstępny. Dajcie znać, czy podobają Wam się mody, które zainstalowałam. E, starałam się wybrać takie, które dodadzą nowe rzeczy po prostu. E, mam nadzieję, że Wam się podobają. Jeśli chcecie, to spróbuję udostępnić paczkę z tymi modami. Ja skorzystałam z aplikacji Curse, więc myślę, że do niej można też wgrać tą paczkę. Jeśli będziecie chcieli, to ją wrzucę. Także do zobaczenia w następnych odcinkach. Bye!